E, witam Was, ryby. E, zobaczmy, co dla Was w listopadzie będzie się działo, jakie są energie. Już coś chce mi tutaj wypaść. E, szóstka kijów, jako Twoja sytuacja. Dobra, wyzwania, rycerz mieczy, przyczyny. Co mamy w podstawie tej sytuacji? Piątka pucharów, przeszłość, dwójka pucharów. Co masz w głowie? Do czego dążysz? Ósemka kijów. Co nadchodzi? Śmierć. Ty w tej sytuacji. Król pucharów. Co się dzieje dookoła? Piątka pentakli. Czego nie widać? Trójka kijów. I potencjalny wynik. Daj mi jedną kartę. Jaki jest wynik tej sytuacji? Paź mieczy. Okej, dobra. I pod spodem mamy asa mieczy. No dobra, zobaczmy, co się tutaj dzieje. Dla niektórych z Was jest tutaj jakieś takie poczucie nauczenia się na własnych błędach, które jakby być może przypominają o sobie e, akurat teraz i tak jakby drugi raz tego nie zrobisz, drugi raz tego nie popełnisz. Może być też dla niektórych z Was taka sytuacja, że nagle się pojawia ktoś, kto reprezentuje te błędy przeszłości, które były dla Ciebie bolesne. Może być to osoba, która na przykład zwraca się do Ciebie o pomoc, a w przeszłości niedobrze Was potraktowała. I mam wrażenie, że to wszystko jest gdzieś w jakiejś dalekiej przeszłości, no dalekiej bądź nie, ale w jakimś, zaznacza się teraz w Twoim życiu I mam wrażenie, że tutaj wyzwaniem jest właśnie, jak na to wszystko zareagujesz, być może jak zareagujesz na tą osobę i jaką postawisz tutaj granicę, bądź co postanowisz w ogóle tak jakby wyczyścić ze swojego życia, ponieważ ta śmierć mówi o takim, o takim postanowieniu, o czymś, co już po prostu umarło, co się już nie odrodzi. Również te karty mogą pokazywać, że ktoś jest tutaj przegrany, bo, bo ty jesteś wygrany i ty masz tutaj jakiś spokój i tak jakby ta osoba zupełnie tak jakby znika, bądź z twojego życia, bądź jest to osoba, która jakby z którą już nie będziesz miał w zasadzie nic do czynienia. No dobrze, zobaczmy tak po kolei. Myślę również, że tutaj jakaś prawda wychodzi na jaw. Mamy tego asa mieczy, mamy tego rycerza mieczy, który często jest taką ucieczką albo wkraczaniem w coś, no, tak, taką przeszkadzającą energię, która nagle wkracza ze swoim tutaj sposobem widzenia. No, ale właśnie mam tego rycerza na białym koniu, tą śmierć, tego znowu tego rycerza na białym koniu, która mówi o ostatecznym zakończeniu, osta- ostatecznej, jakby ko- ostatecznym końcu. Więc tu może być to taki właśnie gwóźdź do trumny, <laughs> śmierć, okej, okay, tej całej sytuacji. Natomiast ja mam wrażenie, że ty jesteś jakoś spokojny. Być może obserwujesz e, e, sy- ko- czyjąś sytuację, która mm, no nie jest teraz dobra i mam wrażenie, że ta osoba żałuje, że tak postąpiła, że tak zrobiła, ale jakby te dwa puchary, które tutaj tak jakby zostały z tego, były wynikiem, jakby trzy stracone, dwa zostają. Mam wrażenie, że to ty jakby w przeszłości doświadczasz tych dwóch pucharów. E, więc albo to jest jakieś wyjście z trudnej sytuacji twoje i pa- nauczka, którą pamiętasz, bo w twoim otoczeniu mamy tę piątkę pentakli, więc znowu taka trudna sytuacja, z którą musimy sobie poradzić, dopóki nie przyjdzie wiosna. <laughs> Jest trudno, jest biednie i czujemy się odrzuceni. Um, albo y, właśnie pamiętamy jakąś nauczkę. Tu może też być tak, że powraca ktoś, komu jest źle, ale kto tak naprawdę źle nas potraktował, e, bo podstawą jest tutaj jakaś strata, jakaś strata, jakiś ból, a my się teraz dobrze czujemy, bo ty jesteś właśnie rybą, to też jest twoje, twoja karta, właśnie jesteś w królu pucharu, więc te emocje masz opanowane, tak jakby one już tobą nie szargają. Masz to wszystko pod kontrolą, a na przykład ta osoba wraca, ponieważ nie czuje się z tym dobrze, chciałaby cofnąć czas.
E, I to jest dla Ciebie wyzwaniem. Natomiast ja mam wrażenie, że ta sytuacja szóstka kijów po, po, stawia Ciebie na piedestale tutaj. Szóstka kijów mówi o zwycięstwie, o sukcesie, ale jest to też taka karta, gdzie nasze ego jest tutaj połechtane. Ja mam wrażenie, że jest tutaj jakiś sukces Twój osiągnięty, natomiast ktoś zdecydowanie ma tutaj stratę, ok? Mamy dwójkę pucharów, mamy, e, czyli być może nowa znajomość, e, czyli to co, to, to, co tak jakby zostało z tej straty, to jest właśnie ta dwójka pucharów, ok? E, szóstka kijów, czyli sukces, zwycięstwo, również wyrośnięcie ponad tą piątkę, piątkę kijów, ale mamy też tak piątkę pucharów i piątkę pentakli, ponad tak jakby środowisko, ok? E, to, co, co jest trudne, co jest w otoczeniu. Może też tak być, że ktoś e, właśnie Ciebie traktuje jako takie lekarstwo na swoje krzywdy, e, natomiast mam wrażenie, że ucinasz tą znajomość i na pewno coś tutaj nie wróci, e, e, bo śmierć mówi o tym, że to jest ostateczna decyzja. No i ona nie jest taka zbytnio radosna, <laughs> prawda? E, śmierć mówi o końcu, o przemianie. A wyzwaniem właśnie ten rycerz kijów być może jest śmiałe działanie, bądź jest wyzwaniem osoba, która tutaj wkracza niespodziewanie jakby ze swoją racją, ze swoją prawdą. Tu może być również jakaś taka ewakuacja z jakiegoś niedobrego miejsca, które na pewno tutaj nie służy, bo tu jest i bieda emocjonalna, i taka materialna, więc jest tutaj jakaś patologia <laughs> tej sytuacji. Natomiast ten as mieczy mówi o tym, że sprawa jest jasna w zasadzie, tak? Królowa kijów, wzięcie sprawy w swoje ręce, więc być może zrozumiemy coś w całej tej sytuacji. As mieczy mówi o odcięciu się, o wyczyszczeniu, o jednej myśli, y, która pokazuje nam czysto, jasno, co się tutaj dzieje. E, Okej. E, no i wyzwaniem być może jest to działanie w nowym kierunku. E, rycerz mieczy, tak jak mówię, czasem jest taką kartą ucieczki w te pędy, tak? No, śmierć mówi ucieczki na zawsze. Jaki jest Twój kierunek? Ósemka kijów jest kartą komunikacji, ale ósemka kijów również mówi o nowych perspektywach, o pomysłach. To jest też podróż, ale to jest też komunikacja na odległość, jakby wysłanie znaków w różnych kierunkach i patrzenie, co z tego wyniknie. I to tutaj dla Ciebie jest jakby w całej tej sytuacji, czego nie widzisz, nie dostrzegasz, no to mam wrażenie, że tu są nowe perspektywy. Zupełnie jakby pójścia w nowe, nowe terytoria, nowe lądy, nowe możliwości, które tylko czekają, prawda, na spełnienie. Ale trójka kijów to, to jest właśnie, to są perspektywy, e, poszerzenie horyzontów, nowe kierunki, e, ekscytujące rzeczy, więc zdecydowanie w całej tej sytuacji e, mam wrażenie, że otwierają się przed Tobą właśnie e, e, no, możliwości e, i zupełnie możesz zmienić sposób widzenia, tak? Że żegnając to, co, co tutaj jakieś było takie nieudane, yy, nie, niedobre, niewystarczające, albo jakieś złe traktowanie, właśnie w tej karcie śmierci, tak jakby raz na zawsze e, <clears throat> żegnasz się tutaj z czymś. Bo jak się kończy sytuacja, no mamy rycerza mieczy. Rycerz mieczy mówi o obserwacji z daleka, to jest taka karta szpie, szpiega, że przepraszam, tu mamy rycerza, tu mamy pazia, prawda? Paź mówi również o komunikacji, ale paź mówi o tym, że jesteśmy um, nieufni, że przyglądamy się tak naprawdę i w razie czego możemy się obronić. On tak jakby czeka, e, e, żeby w razie czego użyć tego miecza, jak będzie potrzeba. A ten miecz jest właśnie prawdą, którą być może znasz, być może odkryłeś, być może wiesz, jest to dla ciebie w jakimś sensie broń. Więc mam wrażenie, że możesz również jakby tego rycerza, jeżeli jest to jakaś osoba, która się pojawia, możesz tego rycerza tak jakby wypchnąć z tego konia, z tego, który, który tutaj jedzie w twoją stronę, do takiego właśnie osoby, która gdzieś stoi z daleka i niech sobie obserwuje, prawda? To może być też dosyć taka ostra i konkretna komunikacja, bo paź e, mieczy też jest taki trochę pyskaty, nie? <laughs> Obserwator obserwuje z daleka, co się dzieje, albo ostro komunikuje, zadaje trudne pytania i oczekuje odpowiedzi bardzo konkretnych. Doszukuje się również szczegółów. E, no dobrze. W tym rycerzu, w tym królu pucharów, to jest twoja energia. Mam wrażenie, jest to jakiś spokój zaprowadzony. Również ten król pucharów jest dosyć tajemniczy. On nie mówi, co czuje w całej tej sytuacji. On nie odkrywa tak jakby swoich kart. Również tak jakby ten jego tron tutaj trochę dryfuje, więc no mam wrażenie, że tutaj jakby jesteś w stanie gdzieś w jakiś spokojny sposób odpłynąć w jakieś inne miejsce. To, to Ci też pokazuje ta trójka kijów, nowe horyzonty i ten sukces to tak jakby postawienie na siebie, postawienie siebie również w centrum tej szóstce pucharów pokazuje Ci jakby co jeszcze można zrobione, jakieś inne perspektywy zupełnie, których być może wcześniej nie widziałeś. No a śmierć mówi o tym, że podejmiesz tą wielką przemianę, tak? Bo jest czas najwyższy, żeby zostawić za sobą to właśnie, co było tutaj nieudane, tak? Co się tak jakby odcinasz jakiś balast, odcinasz jakieś, jakieś e, E, jakieś suche gałęzie tutaj po to, żeby się narodzić na nowo. Ten e, paź mieczy również e, może mówić o szukaniu dla siebie nowych perspektyw, rozglądaniu się, tak jakby i w ósemce kijów możesz szukać jakby nowego C V, nowego jakby kierunku i właśnie paź mieczy również mówi o takim researchu, przeanalizowaniu, szukaniu co jest gdzie, zaglądaniu e, jakby w różnych kierunkach e, i mm, no, takiego dogłębnego, y, intelektualnego właśnie poszukiwania. Dobra, jakie są rady dla ryb? Jakie mamy tutaj rady? Ok. E, siódemka pucharu, super karta, bo ona pokazuje właśnie o, o tym, żeby marzyć szeroko. E, no, to jest pewna iluzja, pewna fikcja, ale to są też y, nieskończone możliwości, które się przed nami roztaczają. Mam wrażenie, że i w tej, i w tej karcie y, ta karta mówi, żebyś marzył szeroko y, i nie ograniczał się właśnie mm, myśląc na temat jakichś różnych perspektyw, bo to są liczne kierunki y, i tak jakby mnogość. To, to jest karta, która mówi o tym, że wszystko się może spełnić, możemy mieć wszystko, ok? Dochodzi do tego, prawda, zaangażowanie, trochę szczęścia i tak naprawdę wybór jakby jakiegoś kierunku, ale no, siódemka pucharów mówi o tym, że wszystko zaczyna się od myśli i nie ogranicza się tutaj, jeżeli chodzi o jakieś przyszłe plany, ok? Bo jakby wszystko może pójść w, jakby w, w każdym kierunku, ale jest to karta, która mówi o tym, żeby popuścić trochę wodze fantazji, gdzie mnie to może zaprowadzić, rozejrzeć się. I mam wrażenie, że i w tej ósemce, i w tym paziu mieczy szukasz, co by tu można było zrobić i pojawić się, myślę, bardzo dużo różnych perspektyw. No dobrze, ładna karta. Myślę, że to wszystko, ryby. Pozdrawiam, widzimy się w kolejnych czytaniach.